Proszę Państwa, ja odpowiem, dobrze?
Ale chwileczkę, no.
Proszę Państwa, ja odpowiem. Udzielając jakby krótkiej odpowiedzi co do tego, co zostało powiedziane. Powiem tak, spotkaliśmy się, proszę Państwa, tutaj przede wszystkim po to, żebyście Państwo zobaczyli, na jakim etapie jest ta inwestycja i dlaczego tak, a nie inaczej został wykonany, dokonany wybór tego wariantu. Pierwsza rzecz, o której muszę powiedzieć, regionalny dyrektor nie jest organem, który kontroluje sprawy dotyczące budżetu. Każdy dyrektor w każdej jednostce jest odpowiedzialny za budżet. I ja tutaj nie jestem żadnym organem, który mógłby w jakiś sposób kontrolować generalnego dyrektora dróg krajowych i autostrad. To jest sprawa każdego dyrektora, każdej jednostki, więc tutaj muszę powiedzieć, na to pytanie nie udzielam żadnej odpowiedzi, to absolutnie nie dotyczy dyrektora regionalnego. Proszę Państwa, w sprawie drugiego tematu jakby poruszonego muszę powiedzieć tak, proszę dać mi skończyć, dobrze?
A ja dopiero zacząłem.
Bo być może, że, że udzielę odpowiedzi już na Pana pytanie. Jedyny warunek, musicie spełnić wszystkie uwarunkowania środowiskowe.
Tak jak powiedziałam, decyzja środowiskowa.
Także proszę mi wierzyć, że ja nie jestem w stanie wziąć na siebie odpowiedzialności, że e, tak, może tamten tunel jest tańszy, więc wybierzmy tamten. No nie, proszę Państwa, jest tak, że względy środowiskowe muszą być w pierwszej kolejności brane pod uwagę i one też dają możliwość potem korzystania z inwestorom, korzystania inwestorom z tych środków unijnych, które mamy w tym rozdaniu, że tak powiem, pieniędzy do dwa tysiące trzynastego. Również muszę powiedzieć, że nie mogę brać pod uwagę niestety jako faktu czy dokumentu w postępowaniu. A Europa jest po prostu pokryta tunelami.
Europejska. Oczywiście to są bardzo ważne.
Tych tuneli mamy bardzo dużo. To są tunele, to są tunele pod metro, to są tunele również pod wodami. Chcę być najbliżej między Szwecją a Danią tunel, który również z punktu widzenia ochrony środowiska był tunel do zapytania pod Cieśniną.
Chodzi o drążony pod
Dziękuję bardzo za głos. Ja myślę, że tutaj troszeczkę kwestii panu Możejce rozwieję. Moje nazwisko Krzysztof Wąchalski, jestem projektantem i nie z firmy Damart, chciałbym to podkreślić, a z firmy Pontprojekt. I nie wiem, jaka wiedza tutaj u pana radnego jest o na przykład moim doświadczeniu. Nie wiem, dlaczego tak mnie nisko ocenia. Oczywiście wymagania dotyczące przetargu. Ja przepraszam, tylko ten wątek chciałbym tutaj może dla Państwa bardzo krótko, tak?
Ale to bardzo proszę w skrócie, dobrze, bo wątek przetargu nie jest podstawą dzisiejszej, dzisiejszego spotkania.
Tak jest, ale, ale została wywołana, wywołana kwestia, która jakby bezpośrednio dotyczy mnie, podważa, ale też i dla Państwa jest ważna, żebyście też nabrali pewnej, in, pewnego innego spojrzenia na to wszystko. Powiem w ten sposób. No oczywiście nie będę tutaj gloryfikował moich zasług, mojej wiedzy, ale chciałbym powiedzieć, że moje, moje doświadczenia nie skupiają się tylko na rynku polskim, nie dotyczą tylko mostów, chociaż jestem autorem największych mostów w Polsce akurat. Także mam doświadczenia tunelowe, a chciałbym powiedzieć, tu już pomijając wszystko, że nieprawdą jest, że w Polsce nie ma tunelu, który jest Który jest pod wodą, który jest wiercony. I mój udział akurat w tej inwestycji także jest zaznaczony. Dotyczy to tunelu pod dnem Martwej Wisły w Gdańsku. W tej chwili jest wydawane pozwolenie na budowę. Robiła to firma S S H z Monachium przy współpracy, przy współpracy Europrojektu. Moim zadaniem były wcześniej, wcześniejsze fazy i proszę mi wierzyć, możemy w tej chwili wy, wyświetlić. Grunty są bardzo podobne, technologia zastosowana jest identycznie ta sama, przekrój, na co nie mieliśmy wpływu, było zupełnie od, oddzielnie, jest bardzo podobny. Także proszę Państwa, nie jest to zbieg okoliczności, po prostu my zajmujemy się,
Jeżeli chodzi o finanse, no to jest kwestia, że tak powiem, inwestora, który no, musi poszukać tych pieniędzy po prostu.
realizujemy tą
Natomiast mogę zapewnić jedno, że, że, że dobrze wydana decyzja to jest jakby możliwość korzystania ze środków unijnych i wydaje mi się, że to powinno być jakby tą dobrą nadzieją, że ten tunel po prostu powstanie.
Generalnej Dyrekcji w tej kwestii wygląda.
Czy coś jeszcze pan prezydent chciał dodać?
Ja mogę powiedzieć tylko tyle. Decyzja środowiskowa, tak jak pani dyrektor była uprzejma powiedzieć, to jest gwarancja, że możemy otrzymać pieniądze z Unii Europejskiej. Ponad dwieście milionów na ten cel z Unii jest zapisany dla tej inwestycji i do tej pory jeszcze, jeszcze są te pieniądze. Prowadzimy w dalszym ciągu rozmowy z przedstawicielami polskiego rządu, aby przynajmniej gwarancję, bo, bo tak naprawdę to pieniądze dzisiaj nie są potrzebne. Potrzebne są gwarancje, które umożliwią rozpoczęcie tego procesu wyłaniania inwestora, który będzie, będzie nie tylko budował, ale i projektował, bo w takim to systemie tą inwestycję moim zdaniem, czy naszym zdaniem powinniśmy realizować. Potrzebne są gwarancje dzisiaj i dzisiaj jest jeszcze czas, powiem tak, na to, żeby uzyskując gwarancję, żeby tę inwestycję w tym roku rozpocząć.